Siemano, tutaj oczywiście Jacob i jako że ostatni odcinek z proplayerami mega wam się spodobał, to uznałem, że dzisiaj po prostu polecimy z kolejnym filmem z prosami. Znowu custom, w którym zmierzą się polscy proplayerzy, ale tym razem skill z gierki będzie dużo bardziej potrzebny. W sensie taki normalny skill, a nie taki jak na Jacob mówi. Ponieważ w dzisiejszym odcinku wyłonimy najlepszego Polaka na polskiej miejscówce, jaką jest Split Kamiego. Kto to będzie? Nie mam pojęcia. Ale wiem, że jeżeli dobijecie pod tym odcinkiem jeszcze więcej polubień niż pod ostatnim, to na pewno pojawi się kolejny custom z prosami, który wy oczywiście wybieracie w komentarzach tam na dole. Ale spuchłem, ja pierdzielę, jak szybko gadam. A ja oczywiście jeszcze was zachęcam do wspierania mnie z kodzikiem Jacob w sklepie Fortnite oraz do subowania kanału z dzwoneczkiem tam na dole. I teraz życzę wam wszystkim miłego oglądania. Piona! Ale że w końcu można sobie chodzić w krótkich spodenkach jak szef. 80 prosów leci już na Kami Splita. Luki z pierwszym fragiem zabija Paxiena. Mamy Kamiego. Kami chyba uznał, że poleci sobie na... Nie wiem jak to się nazywa, to jest jakiś kontener. Kontener. Kami ma broń. To nie jest kontener, to jest ten. Nieważne co to jest, ale Kami ma fraga, ma broń, ma potkę dużą, zabija Igorka. No i w sumie na razie sobie chilluje.
Kubx dead.
Tutaj ma Paxiena, ale chyba bez sensu wastuje ammo, bo zaraz jakiś inny ziomek go będzie podjeżdżał. Kami ma materiały, zabija Proxena. No i Paco podjeżdża Kamiego, czyli duo partnerzy walczą między sobą. Kubik zabity przez Paco przed chwilą.
Nie, no, ten typ wychodzi już poza obszar.
I teraz Paco zabija
Fokus.
Dead.
Kamiego.
Ja tym cię zabił.
Seti zabija Beznikosa. O kurde, tam był niezły pojedynek, szkoda, że nie widzieliśmy. Cały czas obserwujemy Paco, bo on na razie zabił i Kubixa, i Kamiego, czyli dwie osoby, które tutaj najczęściej latają.
Typie.
Paco podjeżdża na blisko, walczy z Igorkiem.
Rakso oszukuje.
<laughs> Rakso oszukuje, mamy info. O, Paco dostaje straszny naser teraz od Igorka. Niespodziewane. Teku dead przez Dandira zabity.
Nie, ten co dostał tego pumpa na junku chyba 30 killi zrobił.
Paco z fragiem. Jakiego pumpa?
Nie wiem jakiego.
Paco totalny pod, wjeżdża na high, dojeżdża Igorka na blisko, próbuje go zboksować, nie udało mu się. Teraz Igorek ma okazję, żeby w niego wjechać. Paco widzi, że cały czas chce z nim walczyć. On nie odpuszcza. Paco zrzuca Igorka, Paco znowu go nie boksuje. Ten ziomek ma na pewno jakiegoś PM-a. No i ja nie wiem, czy Paco da radę z tak małą liczbą amunicji. Paco 40 HP, ten ziomek 0 HP. Kill off teraz by wystarczył i Paco pada.
Unlucky.
No Paco strasznie unlucky, zostawiliśmy 8 HP w ogóle. Nie wiem, czy wiesz, ale jakby dał kill offa, to byś wygrał.
Ammo mi się skończyło.
Wiem, widziałem.
Nie miałem ammo.
Jest Seti, 22 HP. O, przepraszam Seti, że zlikowałem.
To jest
Gdzie?
2 seconds later.
A gdzie?
Nieważne, nieważne, nie mówię, nie mówię. O, no, nie ma niestety już z nami Setiego.
No ja sobie siedzę na górkę i mi radio leci w aucie i nawet broń nie mam.
Artur, ty widzę, że też dużo ammo. Fajnie się bawisz.
Ja mam broń dobrą, jedną.
<laughs> Widzę, widzę. Żyje jeszcze Rakso, czy nie?
Żyję!
Okay, okej.
Na junku jestem. Zapraszam.
Nie, nie rób tego, Artur. Dobrze robisz, dobrze robisz, to tak, tak trzymaj, tak trzymaj. Ogólnie Artur nie chce podpowiadać, ale uważałbym w tym domku. Tyle tylko powiem. Trzymaj się.
<laughs> Arturowi udało się uciec, <laughs> bierze kurczaka i leci. Ale ogólnie ludzie muszą zacząć łowić, bo jeżeli oni nie zaczną łowić, to i tak jest po nich. Oni muszą mieć jakiś refill. O, Artur chyba w tarapatach.
Nie!
Artur padł.
Później ma blue pompę.
O, ten sobie robi pompę z części sobie zbiera, no.
No, Luki ma god, Luki ma god, on może to wygrać na chillu.
I sobie tańczy, myśli, że co?
Gdzie jesteś?
Nad tobą, na junku, w kostce. Tylko mam broń, więc uważam, że
Rakso, Luki cały czas walczą i w ogóle zobaczcie, co robi Hames.
Ja mam szpaza.
Hames wylądował sobie tutaj i on totalnie chilluje, on nie walczy, nic nie robi. Nie wiem, jakie ma leczenie, zaraz zobaczę. Nie ma nic.
Ja muszę tylko przypomnieć, że bez ryb nie wygracie.
Hames będzie miał problemy, no. Oho, duo partnerzy walczą. No i Rumba zabija Gucia. Igorek z 6 fragami zaczyna łowić ryby.
Chyba zwycięzca to jest Jacob, co?
No, tak mi się wydaje, że jako jedyny robi to, co trzeba w tym momencie. Chyba że jeszcze Gieras poszedł. Nie, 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 Gieras chyba nie poszedł Forosem teraz do głowy akurat.
To chyba to jest zwycięzca, też mi się wydaje.
jak wykierujesz.
Igorek wjeżdża w Azeka.
Tu na...
Igorek, kto wygra ten pojedynek? Widzimy, że Azek ma dużo więcej HP w tym momencie od Igorka.
Halo?
Czekaj, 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 bo chłop mi próbuje bazę czaisz?
Nie wiem, jak to się skończy.
Nie wiem.
Tam Luki ma jakieś problemy. I Azek nie trafia pompy.
Możemy zrobić tak, że oddajesz mi całe leczenie i 50%.
I trafia w końcu.
Co to był za fight?
Nie mam żadnego leczenia.
Widziałeś to, Kami?
No, trzy razy SMG wyciągnął, w którym nie było ammo chyba.
No. Prawda, prawda. I Azek teraz dalej z problemami. Rumba go podjeżdża. 37 HP na koncie Azeka. Rumba już wjeżdża, zaraz będzie double edit. Azek musi cofać. Azek zaraz go może zdropować do boksa. Lecz się teraz tymi rybkami i daje bardzo ładną pompę Rumbie. Hames się sam wysadził.
No.
Hames, co poszło nie tak?
Tak zwanie spadłem ze słupu.
<laughs> Okej.
A miałeś leczenie?
Nie powiem.
Snuxi biegnie sprawdzić, czy Hames miał jakiekolwiek leczenie, ale no Hames nie miał niczego, więc no raczej mu się to nie przyda.
Jak coś, to on nic nie miał, więc no.
Czy Snuxi zaufa Kamiemu, czy nie? Nie, Snuxi nie zaufał Kamiemu. Zobacz teraz, że są tylko i wyłącznie macy.
No, z gardło żniwa.
Co to za byczek pode mną? Przyznać się.
Halo?
Halo mordo. Siema mordo! Jakiś sojusz?
<laughs>
Ja nic nie mam.
To sojusz na farmie nie ma co ty na to? Ty.
No okej, została tarapaty, tyle mogę powiedzieć.
Możesz mi ufać, byku.
A że Raxo sobie taką farmię, a Luki nic z tym nie robi?
Nie zabiję. Luki, gdzie ty?
No i ogólnie w tym miejscu macie z 5 albo 6 osób, a tam jeden tylko on się ruszył.
O! O dobra, widzę, widzę.
Nie ja, to nie ja.
A Pixel, ty widzę, że też tam nieźle masz. Pixel mi kiwa. No ale ja już chyba wiem, kto wygra. Chyba jest ktoś mądrzejszy od was wszystkich.
O kur... Co jest z tym typem, ty?
No, dobrze robi, dobrze robi.
Rakso, dawaj jakieś włóki, a nie. Pod siebie i do góry.
Co wy do mnie gadacie, bo tutaj Roxy Węgiel słucham.
Oho, dobra, to jest jakiś szef. Ty, ile ty tego masz?
Ale wiesz, co jest najlepszy, Jacob?
No.
Tam chyba nie można było lecieć.
Nie, tu można, gdzie on jest. Nie, on nie może przejść tu, na tą.
Czy chcesz mi powiedzieć, ile masz ryb?
Nie bardzo. Jaki skin?
Nieważne.
Tak, co idziesz ze mną na polowania?
<laughs>
Śpiewam Roxy Węgiel, nie mogę rozmawiać.
A few moments later.
Leksior, jaki jest plan z ciekawości?
Nie mam planu.
No właśnie widzę, tak to wygląda. Jojo z fragiem. Jojo walczy z Lukim chyba. Jojo, ale go przejechał.
Nie, kto to jest jojo, ty?
Ja pierdzielę, zostałem przejechany Luki.
Ale ci zrobił.
Co się stało?
Nic.
No i 250 zł przegrane.
Quick shiton, kolego, quick shiton.
Panowie, dzisiaj na Jacob Cupie nie macie szans, bo nowa podkładka właśnie przyszła.
To ja może się wycofam, co? Bo już nie ma sensu.
<laughs> No najlepiej, <laughs> najlepiej.
<laughs> Kubx versus Cisek! Cisek zabija Kubiksa!
Ty sojusz, mordo, co zabiłeś Lukiego? Co ty na to?
No dobra, to idź, nie?
To sojusz macie, okej. <laughs> Ja nie wiem, czy im ufał.
Za mało mata mam, żebym wszedł pierwszy. Ty masz full z Lukiego.
A że Rakso TV robi z jojo?
Tak.
Strefa zaczyna iść, Dandir jest spamowany przez Pandima. Dandir musi rotować, cały czas dostaje spam.
No to chyba jest zwycięzca.
Idealna strefka siadła dla jojo, on już sobie na spokojnie do niej rotuje. Tutaj mam jeszcze Matika pod nim, tam Pandim, Dandir i Czaja cały czas walczą. Pandim zabity przez Dandira, Dandir ma bardzo dużo leczenia. I tutaj jeszcze Maciuś sobie wychodzi na taki mini high ground, przynajmniej tak to wygląda.
Mordo, co ty robisz?
Jojo próbuje swoich sił z Matikiem, jeżeli on go zabije, to Jojo wygra na 99%. Teraz Matik szybko się leczy. Tutaj jeszcze mamy fraga od Dandira w zonie. Rakso poobijany z góry przez Maciusia. <laughs> Rakso w szoku. 5 osób przy życiu.
To się cofa.
Maciuś na HG.
Ciekawe, czy się skończy na buildach starych, bo jak się skończy na starych buildach, to na hero już wygra.
Dandir wchodzi mu na plecy i teraz są problemy. Tutaj widzimy, że Rakso obok Jojo. No nie wiem, czy to zbyt dobra pozycja dla Rakso. Matik idzie na plecy. Matik teraz zlaserowany, Matik zabity. Rakso może podnieść lód, Rakso nie podnosi.
Jezu, dobrze ci tak za to.
Top 4. Dandir spamuje, Dandir zabija. Siódmy frag na jego koncie, ma teraz HG.
Ja widzę, że...
Już się chyba podnie.
Jojo, widzimy, że ma jeszcze leczenie, nie używa na razie tej meduzy.
O, wiem.
Tam jeszcze Rakso.
Ja to chyba daję na healofa chce grać.
No ten Jellyfish to na następną gierkę.
Trzy osoby przy życiu.
Zatrzymywany.
Jojo jeszcze nie używa Jellyfisha, teraz go dopiero wziął. Jojo będzie próbował wyjść na HG. Na HG siedzi Dandir, czyli duo partner Ciska. I Dandir versus Jojo. Jojo nie trafia. Na dole jeszcze jest Rakso. Jojo musi tutaj uważać.
Chyba bez maców, ale nie wiadomo.
Tak, Dandir nie ma materiałów. Jojo sobie na spokojnie zajmuje HG i będzie mógł sprayować. Dandir leczy się w zonie, Rakso zabity przez Jojo i Jojo
No nie!
Tak dzielnie walczył Rakso.
schodzi, szuka Dandira. Dandir daje mu teraz straszny laser w sekundę. Oj, nie wiem, kto to wygra, są problemy u Jojo. Jojo wraca do zona, Jojo leczy się rybką. I no, różnie to się może skończyć. Chyba Dandir to musi wygrać, tak to wygląda. Czy Dandir wygrywa Kami Splita? Tak jest, let's go.
No way.
No way.
No way!
No way.